Kochani, dzisiaj ugotujemy pyszną wiejską zupę z dodatkiem pięknego kawałka boczku. Boczek w pierwszej kolejności pokroimy sobie w plastry i mniejsze kawałki, po czym podsmażymy na patelni. Boczek mamy na patelni, teraz z odrobiną tłuszczu musimy go podsmażyć. A moim tłuszczem tradycyjnie będzie łycha smalcu, mojego własnego. Podczas gdy nam się boczuś ładnie podsmaża, obok w garnku stawiamy wodę. Do wody dodajemy kilka kulek ziela angielskiego, liść laurowy i czekamy, aż nam się to zagotuje. Kochani, teraz do tego boczku dorzućmy sobie troszeczkę oregano i pieprzu ziołowego. Wymieszamy i dalej na lekkim ogniu podsmażamy to mięsko. Gdy boczek zaczyna się już pięknie rumienić, dorzućmy jedną cebulkę pokrojoną w kostkę. Boczek pięknie się podsmażył. Słuchajcie, te przyprawy z tym boczkiem na tym smalczyku w powietrzu. Niesamowity zapach. Teraz przerzucamy to do naszego garnka. Niech się nam to gotuje, a teraz przygotujemy sobie warzywa. W pierwszej kolejności przygotowałem sobie seler. Z selera mam tutaj trzy takie plastry pokrojone w ten sposób. Z racji tego, że jest to zupa wiejska, wrzucamy właśnie w takiej postaci seler, ponieważ nie będziemy wyławiać warzyw, będziemy to wszystko zjadać. Zupa musi być treściwa. Odrobina pietruszki do smaku. Drobno ją pokroiłem, ona się nawet może rozgotować, po to, aby nam zagęściło tą zupę. No, zupa gotuje i podskakuje, a teraz dwie łyżki pory. No i kochani, dajemy jeszcze trzy ząbki czosnku, drobno pokrojonego. Też niech się wygotuje. Dwie, trzy pieczarki. Jedna czerwona papryka. Marchewka też musi być. W końcu mamy zupę wiejską. Ale kochani, jakżeżby wiejska bez świeżej kapusty. Dominującym składnikiem właśnie w tej zupie jest kapusta. A na sam koniec dorzucimy grubo pokrojone ziemniaki.
Teraz przyprawiamy. Oczywiście musi być grubo zmielony pieprz, w moim przypadku kolorowy. Teraz niech nam się to pogotuje do miękkości, a w międzyczasie przygotujemy sobie kilka ziemniaków. Mam tutaj 6 ziemniaków, teraz te ziemniaki pokroimy w grubą kostkę. Gdy już nam się pięknie wszystko ugotowało, kapustka miękka, marchewka miękka, dorzucamy teraz grubo pokrojone ziemniaki. No i kochani, na sam koniec wyciskamy odrobinę koncentratu pomidorowego i zupę mamy za chwilę gotową. No i kochani, zobaczcie, zupę mamy gotową. Prawdziwa wiejska zupa, treściwa. Do takiej zupki, jeżeli chcemy, bo niektórzy tak lubią, jakaś bułeczka, kromeczka wiejskiego chlebka. Lekko można jeszcze dopieprzyć, dosolić według uznania i możemy się taką zupą naprawdę zajadać. A dlaczego wiejska? Może dlatego, że to są podstawowe składniki, które w każdym gospodarstwie domowym rosły, więc szło się zawsze na ogródek, rwało się to, co było pod ręką, czasami z dodatkiem jeszcze czegoś. No i taka zupa jest bardzo szybka w ugotowaniu, smaczna. Jeżeli Wam się podobało, dla zasięgu sub, like i do następnego. Hej, dzięki. Przed chwileczką spróbowałem. Rewelacja. No słuchajcie, nie mogłem się powstrzymać. Zupa tak pachnie. Kilka razy ją tam spróbowałem, <laughs> liznąłem z tego garnka. Słuchajcie, no nie idzie się tej zupie oprzeć. Więc nalałem troszeczkę do miski, chociaż jest późno, nie powinienem jeść. No ale trudno. Do tego dwie kanapeczki takiego swojskiego chlebka musimy spróbować. No słuchajcie, no taką zupę. Och, pyszna. Taką zupę się chce jeść. Naprawdę. Chciałbym, aby ktoś, jeżeli ma taką ochotę, zrobił taką zupę i w komentarzu ją opisał. Wypowiedział się na temat tej zupy. Chyba że ktoś zna taką zupę, to bardzo proszę, piszcie w komentarzach.